Dzień dobry, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Hogaty, a to jest kolejny odcinek z Zagrajmy w BeamNG Drive i dzisiaj dalej sprawdzamy nowe rzeczy, które dodali w ostatniej aktualizacji. Między innymi jeszcze jako piąty pojazd, jako piątą rzecz, o której wam nie powiedziałem ostatnio, bo tak czułem, że jednego pojazdu wam nie pokazałem, a to po prostu jest jakby zmodyfikowany Autobello Piccolina, czyli ten oto pojazd wersji Badge'a Extreme na przykład. Bo wcześniej wi- widocznie były te do Badge'y co najwyżej, nie? Te o. A tych chyba nie było, nie? Te trzy dodali w tym momencie, tak mi się zdaje przynajmniej. Yy, ręki bym sobie za to urwać nie dał, ale chyba, chyba tak. Czekajcie, próbuję tutaj, no nie, to nie działa. O! Dobra, dostałem tutaj w komentarzach spod ostatniego filmu, dziękuję ogólnie za, wsze, za wszystkie, za wszelkie komentarze, no bo dostałem tutaj na pewno pomocne klawisze chociażby do uruchamiania teraz tych świateł i to jest Alt plus N do uruchamiania świateł górnych, a jeżeli chodzi o, o włączanie po prostu świateł i świateł długich, to N-ką zwykłą, bo ktoś pisał Shift plus N, a Shift plus N to jest jakby od y, tego, jak mamy na przykład y, dźwiękowy te, Jezu, jak to się nazywa, sygnalizator, że I O I O robi, nie? Kumacie, o co chodzi, mam nadzieję. Zabrakło mi słów, ja jestem niewyspany dzisiaj. Ja, ja dzisiaj wstawałem, proszę państwa, po piątej, żeby na siódmą na jazdy pojechać. No, ale tylko przypomnę, że jeżeli oczywiście odcinek wam się kurczę spodoba, zostawcie łapę w górę, dajcie znać w komentarzach pod filmem, zostawcie też subika, wpadnijcie na G dwa, Instagram, Discord, wszystkie linki macie w opisie pod filmem. Pisaliście też, że została zmieniona mapa U S A, ale pytanie brzmi, która mapa U S A? Ponieważ map U S A jest kilka. Mamy mała wyspa U S A, e, dzielni-, Dolina Johnson też jest w U S A, mamy Utah U S A i mamy zachodnie wybrzeże U S A. I wschodnie wybrzeże U S A. Która mapa U S A została zmieniona? Jak już piszecie, to napiszcie dokładnie. Kurcze pieczone, dobra, jesteśmy na małej wyspie U S A. Spróbujemy porobić dzisiaj jakieś misje na niej ogólnie. Zobaczymy, co się uda zrobić. Mamy na przykład coś takiego. Wspinaczka w jaskini. Bardzo, bardzo proszę. Ja bardzo chętnie spróbuję takiej wspinaczki w jaskini. Wspinaczki mniej więcej jak na tym, co dzisiaj jeździłem na, na tych jazdach. Przygotuj się na zmoczenie kół na trasie wspinaczkowej. No mi koła y, zmokły, ale w samochodzie jak jeździłem po śniegu i lodzie i w ogóle. Powiem wam, pierwszy raz w ogóle robiłem, zrobiłem dzisiaj piąte moje jazdy, czyli już jedna trzecia za mną, dziesiąta, dziewiąta, dziesiąta godzina. I zrobiłem dzisiaj w końcu jakieś parkowania na parkingu y, podziemnym pod galerią, no bo wszędzie jest śnieg, więc y, y, jakby parkowanie prostopadłe przede wszystkim dzisiaj było ćwiczone. No i robiłem też rękaw na placu, na placu zaśnieżonym, tylko tyle, że ledwo linię było widać. W sensie, no wiecie, no ktoś, kto jest przyzwyczajony, to wiadomo, że dla niego to jest na chillku zrobię to, no ale dla mnie to było takie, kurde, ledwo widzę tę linię. No ale żadnych pachołów nie strąciłem, tak Tak już w skrócie, więc git. Nie jest zbyt długa ani za trudna i znajduje się tuż obok morza. To idealne miejsce na wspinaczkę. Pamiętaj, aby patrzeć przed siebie ostrożnie, zaplanować kolejne kroki, aby nie zgubić się w jaskiniach. Your goal is to reach the end of the course and to get the most points for technical driving. You start with zero points and points will be added for the following in infractions. Okej, using reverse plus jeden point. Okej, po prostu jedziemy. Aha. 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 A, a, aha. Czekajcie, gra... Ty! Ej, o co chodzi? Halo, halo, gra? Ha, ej, halo, gierka. Dobra, co, coś się zdupiło. Ty, coś się zdupiło. Dobra, nie zrobimy jednak tej misji. Przepraszam, przepraszam was, ale nie wiem, co się stało. No nie mam, no nie mam pojęcia. Niestety. Eee, no dobra, to zrobimy inną misję i mam nadzieję, że będzie działać normalnie, no. Rozpocznij misję. W takim razie jaką misję zrobimy? Pierwszą lepszą. Ekipa badaczy skał na wzgórzu potrzebuje sprzętu wydobywczego do delikatnych badań. Zachowaj szczególną ostrożność, bo ten ładunek waży ponad pięć ton i ze względu na swoje ogromne rozmiary jego górna część jest bardzo ciężka. Wykorzystaj dyferencjały, aby pokonać strome odcinki. Musisz do- dostarczyć ładunek do celu. Dostawa nie jest ograniczona czasowa. Uruchom. Ej, mam nadzieję, że będzie działać. Jak coś. Dobra, a, bo my armatę wieziemy, ja dupca. Czekajcie, ja cię chrupca, ja cię dupca. E, co? Ładunek dostarczony. Ej, dobra, ale gdzie ja mam jechać? O kurczę, to no im gramy. O, to było Mud Runner, Jezu, to Spin Tires ta gierka się chyba nazywała, co wczoraj wspominałem, nie? Spin Tires. Chyba. Madra... Mudrunner? Mudrunner to może nie było jednak. Snow... Snow nie no, Snow, SnowRunner na sto procent, ale Spin Tires chyba. Ja pierdzielę, ale mnie nosi, powiem wam. Dobra, trzeba będzie dyferencjałem zakręcić. O, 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 o! Ty, prawie się wywaliliśmy już, tej! Oj, tutaj by się przydało, nie? Już tym wszystkim pokręcić. Dobra, jak ja mam to niby włączyć i wyłączyć? Jakiś dyferencjał czy, czy coś? Jakim przyciskiem? Ja pierdzielę, ty! Czekajcie, w środku trzeba tego poszukać chyba. Faktycznie coś tam może być. Dobra, zatrzymajmy się. I teraz to, to... Co ja mogę nacisnąć? W środku.
Kurczę, ten interior nie jest do końca yy, zrobiony w tych starych samochodach. O, ale teraz, patrzcie, teraz pięknie ruszyliśmy na, na samym starcie jakby. Jak się już zatrzymaliśmy, to już ruszyliśmy mega dobrze. Już z rozpędu musimy tu wchodzić. O kurcze pieczone, no tutaj z rozpędu to nie wejdziemy zdecydowanie. Oj, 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 dobra. Mm. Oho, oho. Dobrze, dobrze, to zadziałało. Nie wiem, co zrobiłem, ale to zadziałało. Chyba. No dalej, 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 ręko gadżeta. Jedź, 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 dobra, zatrzymujmy się i teraz... Tak po zatrzymaniu się trochę lepiej nam idzie, nie? Mam wrażenie. Ale wcale nie przyspieszyliśmy na tej trasie. Ja pierdzielę, ale że co, co ja zrobiłem, blokując coś? To jest dyferencjał w sumie, jest otwarty, a musi być zamknięty w takim razie, na to wychodzi. Żeby w ogóle to autko jechało, tak? To musi być ten dyferencjał zamknięty. No tu to kurczę nie jedzie ten samochodzik teraz. Ja pierdzielę, przez tę armatę to nigdzie nie pojedziemy dzisiaj. Dobra, tak. I teraz do przodu. O, o, nie, nie, nie! O kurcze pieczone, powiem wam, ciężko, ciężko będzie. Ej, ta misja jest ciężka przecież. A, zachowaj szczególną ostrożność, bo ten ładunek waży ponad pięć ton i ze względu na swoje ogromne rozmiary jego górna część jest bardzo ciężka. Dyferencjał powinien wszystko załatwić, widzowie. A nie załatwił niczego kompletnie ten dyferencjał zafajdany. No i po co, po co bloka, blokadę dyferencjału robiliśmy niby? Nic nam to nie zmieniło, widzowie. Dobra, lewą trasę sprawdziliśmy. Jedziemy prawą trasą teraz. Może się uda tą prawą traską zrobić szybciej, tę górkę, pokonać ją. To wyglądało po lewej jak droga, powiem wam. Ale taka niepewna droga. Jezus Maria, ta armata za chwilę wyleci.
No tak, jadąc w ten sposób, to na pewno armata wyleci. No zdecydowanie. To się nawet nie ma co spodziewać czegoś innego, nie? Ja pierdzielę, ty. Dobra, i teraz tak, teraz w prawo. Dobra, na spok... Na spokojnie. Żeby znowu nie przewrócić tej armaty zafajdanej. Żeby znowu tego nie zrobić. Czy ja proszę o wiele? I want to not... W sumie nawet nie wiem, jakby to powiedzieć fajnie z armatą. To not to drop this cannon from the truck. Fuck. A nie truck chyba w tym momencie bez kitu. Dobra. I don't want to put the truck on the ground. Okay, okay. I, I will do it quickly, very quickly. Yes, of course. Dobra, jedziemy, jedziemy, panie. Nasz klient, nasz pan, dowieziemy to panu. <laughs> Tak sobie wyobrażam czasem kuriera, który dojeżdża z różnymi dziwnymi paczkami, nie? Który musi je dostarczyć w różne dziwne miejsca i jeszcze wnieść na przykład, nie? Chociaż wiadomo, że już nie wnosi trzynastu ton cementu na czwarte piętro, ale, ale dalej tak cza- czasem są takie paczki. Dobra, próbujmy, próbujmy. Okej, jedziemy, jedziemy na spokojnie. Na spokojnie, jakbyśmy robili to pierwszy raz. Chociaż jesteśmy tu pierwszy raz. Dobra, na spokojnie. Oj, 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 oj. Ja mam to dowieźć na górę, okej. Jak rozumiem, że tu jest taka droga na górę. Okej, jest. Ty, dobra, możliwe, że ja po prostu pojechałem złą trasą na początku. To nie kwestia jakiegoś dyferencjału, blokady dyferencjału, ani takich rzeczy. To kwestia tego, że po prostu wybrałem złą drogę i pojechałem w lewo. A jak to człowiek mówi, zawsze powinniśmy skręcać w prawą stronę. To jest taka główna zasada. Jak nie wiesz, w którą stronę skręcić, skręć w prawo. W końcu wskazówki w zegarze też idą w prawą stronę. I zawsze dotrą na czas do swojego miejsca docelowego, do którego miały dotrzeć. Więc ja się w życiu e, oczywiście też e, te zasady stosuję w życiu. O kurczę, ty, dobra, to nie jest taki podjazd. Teraz w prawo. Okej, dobra, szeroko, szeroko, szeroko. Oj, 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 teraz blokada dyferencjału by się przydała, aktualnie chyba. I możliwe, że powinniśmy to zrobić wtedy. Dobra, dasz radę, dasz radę.
Dobra, na razie nie dał rady. Spokojnie, spokojnie. Zjazd jak w rękawie, jak w rękawie. Spokojnie, spokojnie. Dobra. No, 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 no. Kurczę, mam wrażenie, że ta blokada dyferencjału no tak dobrze nie działa, jakbym myślał. Może nie możemy czegoś blokować. Hmm. Czekajcie, ja tu prawie bez blokady dojechałem. O kurczę, ale ta górka jest potężna tak naprawdę. Ja teraz to nie mogę na wprost pojechać. No tak, bo koła mi uciekły trochę. Ja pierdzielę, nie? Widzowie, nie możemy jechać. Koła mi ugrzęzły. Dobra, teraz. No co wy gadacie w ogóle? Dobra, zablokujmy ten dyferencjał. No dobra, to jednak coś daje ta blokada dyferencjału, bo... Bo koniec końców wyjechał tu. Dobra, ale tu jest stromo. To jest mega stromo. Jak ja mam tu wyjechać? Nawet na tym dyferencjale zablokowanym przecież. I na ciulim była ta armata w to miejsce, no. Ja pierdzielę. Dobra, skręcamy tak. Ty, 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 nie, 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 nie. Nie, proszę cię, co ty zrobiłeś, traku? Co ty zrobiłeś tą ciężarówką, chłopie? Dobra, byle się nie wywróci. Oh my god, oh my god, widzowie, co tu się wydarzyło? Byłem już tak blisko, tak blisko byliśmy. Jak my to mamy zrobić? Dobra, ostatnią próbę robię chyba tym przejazdem prawym. Już tak, tak łatwo to szło, tak dobrze to szło. Ten rozpęd jaki ładny sobie wzięliśmy, nie? Było wszystko tak pięknie. I się zesrało po prostu, no bo inaczej tego nie nazwę, nie? Wzięło i się zesrało. Dobra, jeszcze raz. One more time. My viewers from another uh, countries than Poland. I can speak English on this uh, episode as well as Polish. Okay. So basically, we must to go with this truck, with this cannon on the truck, to this mountain, to the top of the mountain. Okay? And it's very hard for us. Dobra, nie pajacuję już. Koniec pajacowania. Koniec pajacowania, lecimy, bo musi nam się udać po prostu. Musi nam się udać. Po polsku. Jesteśmy Polakiem rodakiem. Po polsku musi nam się udać to zrobić. Co wy na to?
Dobra, na spokojnie. Jakie macie metody podjazdu pod tę górkę? No nie mówcie, że wy podjeżdżacie tak o, na chillku, na luzie po prostu, pod taką górę. Nie, nie, nie do rowu, nie do rowu, proszę cię. No może już jednak bym nie wjechał. O nie, o nie, oh my god! Oh my god, oh my god, mi scusi, Ezio, co się wydarzyło? Ja pierdzielę, no nie. Powiem tak, proszę państwa, to się nie powinno tak zakończyć, no zdecydowanie. Wywrotka się przewróciła, wywróciła, jak zwał, tak zwał. Oj, to się nie powinno tak skończyć. Tutaj był podjazd, tu jeszcze byłby ciężki zakręt w sumie do zrobienia. I tu byłby już koniec. Ja pierdykam, a z drugiej strony? Tu nie jest ciężko. Ty, bo czekajcie, bo ja podjeżdżałem jakąś inną trasą, czy jak? Czekajcie, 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 a jakby podjechać... Tu była trzecia trasa jeszcze. I ona wygląda na najprostszą i to był najcięższy przejazd na tej trzeciej trasie, nie? Chyba. Eee, czekajcie, musimy tak, przelecieć tę trasę. Tu to powinno być łatwo, tu z górki. Tu był gdzieś start, nie? Dobra, nie mam pojęcia, tu był start chyba. W lewo, później ja pojechałem w prawo, dobrze. I ja pojechałem później, cyk, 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 tędy, tędy, tędy. Ja pojechałem w prawo, a powinienem chyba pojechać w lewo. Aha. Aha, jakbym pojechał w lewo. Czekajcie, jakbym pojechał w lewo... Tym się zesrał chyba na rzadko, a nie pojechał dobrze tej. To była chyba dobra trasa, tylko ja tego zakrętu nie zrobiłem. Ej, dobra, czy jednak w lewo była do, chyba łatwiejsza trasa. Mam takie wrażenie. Bez kitu, ja pierdzielę i żeśmy tego nie zrobili. O kurczę, dobra. Spróbuję ostatni raz w lewo jeszcze. Po prostu najwyżej, najwyżej powiem tak, najwyżej usunę fragment. I tak to się skończy i się nikt nie dowie o tym, co się tu wydarzyło. Po prostu. Dobra, także yy, lewa strona, lecimy. Na chillku, to jest na pewno pierwsze podejście nasze, haha. Let's go. Dobra, i teraz tak, w lewo jednak jest trzecia trasa, ukryta trasa. A to dlatego, że z lewej strony ukryta. Dlatego nikt tej trasy nie podjął w ogóle. Dobra, czekajcie, bo ja już w prawo muszę wykręcić. Tak, tak. O kurczę, czekajcie, bo ja mam problem po prostu jechać w tym momencie. On już się gubi, on już gubi moc. Stary, to jest zwykła górka. Czemu on w ogóle na dwójce jedzie? Już trójkę wbija, dwójka. No patrzcie, on wbija tę trójkę. Ona nic nie da. Czwórkę już wbił, co jest?
Chłopie, jak ty te biegi wbijasz? Ja rozumiem, że yy, na tym, na... Na ciężarówce pewnie trochę to inaczej wygląda, ale... Później się dziwić, że ten samochód nie chce, ten pojazd nie chce jechać. Kurczę, już szósty bieg, ja pierdzielę, jak Vin Diesel. O, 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 mamy to, mamy to, proszę! Dobra, zrobiliśmy ten zakręt, to jest najważniejsze. Mam wrażenie, teraz dyferencjał nam się przyda i, i z blokadą dyferencjału mam wrażenie, że to przejedziemy. Czemu on rzuca ten bieg? Czekajcie. Realistyczna skrzynia biegów. O Jezusku. Tak teraz na to patrzę, na te biegi zafajdane, nie? I tak coś mi się nie zgadzało z tymi biegami. I czuję, że on przez to wachlowanie biegami po prostu to postradał zmysły. Wręcz. Dobra, i teraz to ma jakikolwiek sens w końcu. I teraz to ma jakikolwiek sens. Ten podjazd tutaj. Dobra, trójka, trójka, dobrze, dobrze, dobrze. Nie zmieniamy biegu. Wysokie obroty, let's go. I jesteśmy na górze, patrzcie. Zmieniłem spieprzoną skrzynię biegów tylko. I dojechaliśmy. Ja pierdzielę, zrobiliśmy to przynajmniej. Dziękuję bardzo za oglądanie tego odcinka. Trzymajcie się, do zobaczenia. Elo i cześć, hejka.